Siemaneczko, w dzisiejszym odcinku każdy widz będzie mógł mi zadać tylko jedno, najbardziej nurtujące go pytanie. W dodatku będziemy mieli tutaj na ekranie kamerki każdego z widzów, więc to będzie coś mega. Już podobny odcinek pojawił się u mnie na kanale, linka macie tutaj oraz w opisie. No i wyszedł tak kozacki, że postanowiłem zrobić tutaj coś takiego samego. Tylko oczywiście będą inni widzowie, inne pytania, więc będzie mega epicki odcinek, więc zostaw subskrypcję na dobry początek. No i oczywiście łapę w górę, a ja już nie przedłużam, lecimy! Kurczę, chciałem być jak ci profesjonalni raperzy, no ale dobra, <laughs> nieważne. Minecraft to nie gra, Minecraft to jest stan umysłu. Pseudo-youtuberzy nagrywają bez namysłu. Dla lepszego tu budżetu, ojejejku, są po prostu bez talentu. Tworzą gówno dla wyświetleń i wciskają je tu dziecku.
Czemu aż tak wyzywasz tych Minecraftowców?
To był diss na Minecraft, który pojawił się u mnie na kanale Rafaellox, link w opisie. No koniec autopromocji, lecimy.
Siema, Rafaellox.
Siema byku, elo elo, witam cię serdecznie. Jedno pytanko od ciebie.
E, no to w jaki sposób chciałbyś zginąć?
W Fortnite czy w prawdziwym życiu? Bo w Fortnite to kurde chciałbym wygrać, nie?
W realu.
I nie zginąć w ogóle, ale w prawdziwym życiu no to już chyba ciężej będzie nie zginąć w ogóle. Jakbym chciał zginąć, no żeby śmierć była szybka i bezbolesna, czyli najlepiej w trakcie snu, no.
Hm?
A ty, a ty? Jak byś ty chciał zginąć? Żeby cię auto potrąciło?
Z wysokości. Z wysokości.
Nie no. No i mamy pierwszą osobę dzisiaj w dzisiejszym odcinku i od razu jakiś samobójca myśli samobójcze, no masakra. Ale nie rób tego, nie rób tego, nie warto. Życie jest piękne.
Nie, nie, nie.
Życie jest piękne, pamiętaj.
Dopóki nie zniknie kod Zjednoczeni, to nie mam zamiaru.
No to miejmy nadzieję, że nigdy nie zniknie.
Mogę próbować.
Dopilnuję, dopilnuję, dopilnuję tego, żeby nigdy nie zniknął kodzik Zjednoczeni.
Kodzik Zjednoczeni, proszę.
Najlepszy kodzik, dziękujemy serdecznie, a ja cię pozdrawiam i lecę z kolejną osobą, cześć, cześć. Ale bocik, let's go, a my dzwonimy do kolejnej osoby. Siemaneczko, witam serdecznie, co tam u ciebie?
Bardzo dobrze.
Jedno pytanie, tylko jedno.
Jakie?
Musisz zadać jedno pytanie.
Ym, nie wiem. Jaką masz kartę graficzną?
Eee, <laughs> mam kartę graficzną tysiąc siedemdziesiąt od Nvidia, e, od M S I dokładniej. tysiąc siedemdziesiąt sześć gigabajtów. Dobra, dzięki byku, fajne pytanie, piona.
Cześć.
Piona, moglibyście być bardziej kreatywni, widzowie. <laughs> Moglibyście się postarać na odcinek. Chociaż wiedzieć, że chcecie zadać pytanie. Siema byku, siema, siema, cześć.
Siema komuś.
Możesz zadać jedno pytanko.
Jedno pytanie, dobra. Jak się czujesz być sławnym youtuberem?
Jak być, czy co?
Jak się czujesz być sławnym youtuberem?
Aha, jakie to uczucie. Wydaje mi się, że nie jestem jeszcze tak sławny, więc w żaden sposób nie oddziaływuje to na mnie jakoś dziwnie, że na przykład miliard osób podchodzi do mnie i pyta o zdjęcie, więc ja jeszcze nie poczułem takiej wielkiej sławy, więc w sumie czuję się bardzo, bardzo, bardzo normalnie, totalnie jak, jak wcześniej, nie?
No.
Jak zanim założyłem kanał, to czułem się identycznie, że tak powiem.
Aha,
Jest to miłe, że jaka, jakieś grono odbiorców faktycznie chce to oglądać i że podoba się im twoja twórczość, nie? To jest zawsze na propsie. Dobra, dzięki za pytanie, byku. Trzymaj się. Siema, byku, witam w odcineczku. Co tam u ciebie?
A dobrze, dobrze. A się siedzę z pieskiem, patrz. <laughs>
Jaki, jaki fajny piesek. Podrap go ode mnie, podrap go ode mnie.
No, mam dwa. Dobra. <laughs> O.
Kto wie, z jakiej to piosenki? Niech napisze w komentarzu. A ty masz jedno pytanie, byku.
Dobra, e, wolisz B D S-a czy Żabsona?
Bedoesa zdecydowanie. Bedoes to jest mój ulubiony raper. Jak już pytasz, yy, czy wolę Bedoesa, czy Żabsona, to muszę ci powiedzieć, że to jest mój ulubiony raper, jeżeli chodzi o polskich wykonawców. Mistrzostwo świata. Bedoes najlepszy, najlepszy. A Hot sixteen Challenge w jego wykonaniu też Mistrzostwo Świata najnowsze.
<laughs> No. Ja mogę kogoś pozdrowić?
Jasne, że tak, jasne, że tak.
Dobra, pozdrawiam Maxa i Liska.
A mam pytanie, ty słyszałeś Hot sixteen Challenge od Bedoesa?
Tak, no oczywiście, każdy słyszałem. Od, o, ja, ja, mi się najbardziej podoba od Maty i Taco.
Według mnie Taco Hemingway oraz Bedoes. Dwa najlepsze według mnie, ale no.
No, też.
Mata tak średnio wjechał, w sensie wiem, że potrafi mocniej. W każdym razie dzięki za jedno pytanie, trzymaj się, byku. Piona.
Ile godzin był nagrywany ten diss na Minecrafta?
E, mówisz o samym audio, czy mówisz o audio plus montażu teledysku plus nagrywaniu teledysku? Bo to jest duża różnica.
No, o wszystkim, nie? O teledysku i wszystkim.
Aha, no, <laughs> no dobra, to powiem ci po prostu wszystko. E, tekst pisałem parę godzin, z trzy godziny, cztery godziny wraz z wybieraniem bitu mi to zajęło. Natomiast tekst myślę, że wyszedł naprawdę fajny. E, później z, z cztery godziny również e, zajęło mi same nagrywanie audio. Później nagrywanie teledysku to pojechałem sobie w góry, więc e, zajęło mi to po prostu, no również z cztery godziny, a później montaż zajął mi trochę więcej niż cztery godziny, więc myślę, że w dwadzieścia godzin się wyrobiłem z wszystkim od zera, nie? Więc to nie jest naprawdę jakoś mega niesamowicie dużo czasu, jak na to, że można stworzyć normalnie piosenkę trzyminutową w takim czasie, nie?
No, a mogę pozdrowić kogoś?
A powiedz, jasne, a powiedz tylko, czy myślałeś, że dłużej to robiłem, czy krócej?
Mm, dłużej.
No, bo dosyć szybko się z tym uwinąłem. Jakby nie to, że też pojechałem w te góry specjalnie na teledysk robić, nie? To na pewno też to by były dwie godziny do przodu, co nie?
Pozdrawiam Szymkę, Szymka Fiałkowskiego, bo wiem, że to ogląda.
Jaki jest twój ulubiony klub piłkarski?
Real Madryt, no kurde, widzieliście już nieraz tam, kurde, yy, przy futrynie <laughs> właśnie, yy, nie, to nie jest ręcznik, dużo, dużo osób pisze, że to jest ręcznik, ale to jest koc właśnie, to jest koc Realu Madryt.
Koc.
Yy, no kibicowałem Realu Madryt od dziecka, natomiast teraz już jakoś mega dużo nie oglądam, natomiast zawsze jak tam w Champions League sobie radzą, to zerkam, nie? I jakieś fajniejsze meczyki oglądam z ich udziałem. Derby Madrytu albo z Barceloną też zawsze oglądam, nie? Twój ulubiony klub? Pewnie Barcelona.
Real Madryt.
A, to dlatego zapytał, dlatego. Przez ciebie będzie taka burza w komentarzach, wszyscy będą mówić, nie no, tylko Barcelona, jesteś frajerem. A druga połowa będzie mówić, nie no, Real Madryt najlepszy.
Mm.
No i teraz poróżniłeś moich widzów. Jak ty mogłeś to zrobić? Czemu to zrobiłeś?
No, bo lubię piłkę nożną.
Bo lubisz dramy. <laughs> Dobra, trzymaj się, byku. Piona.
Mogę pozdrowić?
Pozdrawiam, ja się biję.
Y, Pozdrawiam y, Bartka Żakowskiego i Kapiszona.
No dobra, to elo.
Pozdrawiam Kapiszona również i Bartka. Zabity, let's go, mamy to! Padł. Czemu nie ode mnie? Ale heady, let's go, mamy to! Mamy to, pierwszy winek, a tak w ogóle to będziemy dzwonić do kolejnej osoby. Jedno pytanie, jedno pytanie będzie miała.
No, siema.
Siemaneczko, cześć, cześć. Jedno pytanko.
No, mm, ja muszę się szybko zastanowić, co według Ciebie jest lepsze, C S G O czy Valorant?
Yy, Według mnie aktualnie Valorant jest lepszy, bo jest takim odświeżonym C S G O z różnymi fajnymi nowymi mechanikami i mega mi się w niego grało. Jest dobrze zoptymalizowany. Ja wybieram Valoranta w tym zestawieniu.
No to fajnie, jeszcze chciałam powiedzieć, żeby widzowie wpisali kod zjednoczeni w sklepie.
To się szanuje, to się szanuje. Dzięki, dzięki, no najlepszy kodzik wpisany. Same headshoty, nie? Siadają.
No właśnie widziałam na live, co zrobiłeś.
No, kraba zabiłem jakiegoś, kraba. Dobra, trzymaj się, dzięki za pytanko.
No.
Witam, byczku. Jedno pytanie, jedno pytanie dzisiaj.
Teraz. Tak, tak, tak. Jedno pytanie. Chciałem zapytać, dlaczego Kebcio to leszcz najgorszy?
Bo to najgorsza ryba zgnita! Dobra odpowiedź czy zła?
Bardzo dobra, bardzo dobra i jeszcze spóźnialska by trzeba było dodać.
A, to też jest bardzo słabe, że się spóźnia. Nie, nie, nie warto się spóźniać. Pamiętajcie, że to jest bardzo zła cecha i trzeba ją wyplewić ze swoich cech.
Tak.
Nie powinno się spóźniać.
Zdecydowanie.
Nie.
Zdecydowanie. Jak się spóźniać, to tylko tak jak ja, maksymalnie do pięciu minut.
No, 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 ale miałeś nie spamować. Mówiłem, nie można spamować, jeżeli chce się rozmawiać, a ty spamujesz mi cały czas.
Widzisz, ja, ja tak bardzo chciałem wystąpić na ekranie, przepraszam, ale chciałem się w końcu na YouTubie u jakiegoś youtubera dużego pokazać.
Dobra, to możesz zareklamować swój kanał, jak już, kurde, tyle czekałeś.
Przepraszam. Pozdrawiam, polecam kanał Smartwostka, mam tam trzysta subskrypcji i tak, i kanał Smartwostka i tam mam takie ciekawostki ze świata nauki, jest super ten kanał.
Pozdrawiamy i polecamy. Rozumiem, rozumiem nawiązanie właśnie niku do, do kontentu.
Tak, tak.
To jest wszystko przemyślane.
Tak. Zdecydowanie. O, tutaj Robokcinka napisała potężny kanał, dokładnie, zgadza się.
<laughs> Dobra.
Słuchajcie, to nie zajmuje więcej czasu. Pozdrawiam serdecznie, cieplutko, ślę buziaczki, papatki.
Pozdrawiamy i czekamy na nutę na sto tysięcy subów, bo miała wbić, miała już być.
Będzie, będzie spokojnie. Malutkie opóźnienie jest, ale spokojnie będzie.
Dobra, to czekamy, trzymaj się. Cześć, cześć. We mnie do odcinka, proszę bardzo, chcę wystąpić kodzik w sklepie Zjednoczeni. Jestem twoim fanem, proszę, dałem follow, pozdrawiam czat. Kebcio to leszcz najgorszy, tam jest niżej jeszcze. Nie wiedziałem, że nie można, a mogę moda? <laughs> To jest smarciocha. A, bo ty nie chcesz pokazywać się?
Nie, no moja twarz jest, co?
A to ty?
No.
A, dobra, no to sorry, sorry, nie poznałem. Myślałem, że, że to jakiś niedźwiedź.
<laughs> Nie, no to ja, co ty?
A, bo ty jesteś taki misiu, nie?
No taki misiu fajny.
A, dobra, to nie będę pytał o wagę, ale jedno pytanko możesz zadać.
Ty mieszkasz w górach?
Mieszkam na Śląsku blisko gór.
A nie, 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 ja chciałam inne pytanie, mogę proszę.
Ale nie mieszkam w górach, nie mieszkam w górach. Ale blisko, bardzo blisko.
Mogę inne.
Ale masz słodkie oczka, chyba ci pozwolę na jeszcze jedno pytanie.
Tak?
Nie no, tak serio to nie, bo to jest jedno pytanie, więc odcinek na tym polega, więc nie mogę, sorry. Trzymaj się!
Dobra.
Ha! Myślał, że może zadać jeszcze jedno. Nie może, bo na tym polega ta seria. Dobra, jest Dis Janusz. Ej, to jest Stream Sniper, ja znam go. Dis Janusz to jest Stream Sniper. Jak tak można? No czy to jest żart? Czemu nie można go strzelać? No bez przesady. Ten miecz świetlny. Miecz świetlny se dodali.
Mhm. E, czy byś wywalił Kepcia z Teamu Bot?
No nie wiem właśnie, nie wiem. A ty byś wywalił? Bo ja nie wiem. Chyba trzeba, co?
No, jak spóźnię się na nagrywki, no to tak nie za ładnie.
To słabo, nie?
No.
Nieprofesjonalnie, jak my tutaj nagrywki, odcinek musi być nagrany do Smartiego, do nas, do Kepcia, a ten się spóźnia godzinę, to jest przesada.
No. No.
Napiszcie Kepciowi pod jego odcinkami, żeby się nie spóźniał, napiszcie mu, bo to jest patola coraz większa z dnia na dzień. Na początku się spóźnił dwie godziny, później godzinę, myślałem, że wszystko idzie w dobrym kierunku, a później znowu półtorej godziny się spóźnił. No, z tym typem się nie da współpracować. Ale jest śmieszne na odcinkach, przynajmniej tyle, nie?
No, a mogę kogoś pozdrowić?
Jasne, pozdrawiam.
E, pozdrawiam Daniela i Michała.
Pozdrawiamy, piona dla was, siema, trzymaj się. Siema, witam serdecznie, jedno pytanko masz, jedno.
Yy, masz jakieś rodzeństwo?
<laughs> Nie dosłyszałem.
Pytanie. Masz jakieś rodzeństwo?
Nie dosłyszałem.
Pytanie.
Czy, czy co mam?
Jakie... Czy masz jakieś rodzeństwo?
Czy mam jakieś rodzeństwo? A znasz taki kanał Zjednoczeni?
No tak.
I z kim go prowadzę?
Z Sugarem.
Z bratem. Więc odpowiedź brzmi tak, mam rodzeństwo.
A, bo myślałam, że to kolega.
Nie, <laughs> Sugar kolega w życiu. Nie chciałbym mieć takich znajomych. <laughs> Pozdrawiam cię, byku. Trzymaj się. Siema.
Halo.
E, Z kim byś miał prowadzić zjednoczenie, jakby nie musiał być Sugar?
Jakby nie musiał być. Nie no, mi się z Sugarem bardzo fajnie prowadzi kanał Zjednoczeni, ale jeżeli chodzi o to, z kim bym chciał, jeżeli Sugara by nie było na przykład. Na przykład w tym momencie zdecydowanie ze Smartim myślę, żeby mi się fajnie prowadziło kanał, bo Smarty jest osobą zorganizowaną, pozytywną, wszystko gra, ma normalnie grafik rozpisany, kiedy co nagrywa, no spoko gościu, nie?
A,
Z nim to by szło nieźle, myślę, mi się wydaje, mimo wszystko.
no, no.
A ty byś kogo widział, kogo widział zamiast Sugara?
Mm, Ja, ja myślę, że Sugar jest nie do zastąpienia.
O, to ode mnie też oczekiwałeś takiej odpowiedzi?
No.
No to się zdziwiłeś, co? <laughs> Nie, no Smarty lepszy.
No.
Dobra, trzeba zabić typa. Dzięki za pytanko, trzymaj się, byku.
Y, Czy jeżeli Rafaellox by nie nagrywał, Czy byś prowadził sam kanał?
Jeżeli Rafaellox by nie nagrywał, czy prowadziłbym kanał?
Znaczy Sugar, Sugar.
Pomyliłeś mnie z Sugarem? Nie no. Czy Sugar, jeżeli by nie nagrywał, to czy prowadziłbym sam kanał? Prowadzę sam kanał, bo mam drugi kanał Rafaellox. Link jest oczywiście w opisie, zapraszam serdecznie. I tam dodaję materiały co drugi dzień też, więc jasne, żebym prowadził. A jeżeli chodzi o kanał Zjednoczeni, no to najprawdopodobniej też bym prowadził. Bym prowadził dwa wtedy kanały może. Zobaczymy. Jakby to było, to ja nie wiem, nie? Ale wydaje mi się, żebym nawet mógł dwa prowadzić. Teraz mam sporo czasu, bo jest kwarantanna, nie ma co robić, ja mogę yy, robić pełno odcinków, nie?
Okej, dobra.
Bo nie ma co robić w tych ciężkich czasach, nie ma co robić.
To cześć.
Tak.
No nie ma, nie ma. A i kod zjednoczeni w sklepie.
To prawda, to prawda. A chcesz się pożegnać z odcinkiem? Bo ja chyba już kończę. Ja już mam dość, kończę to.
Tak.
Zostawcie łapkę w górę. Co jeszcze, co jeszcze?
W sklepie i kod zjednoczeni w sklepie.
Subik, kodzik Zjednoczeni, a ja się już z wami żegnam. Trzymajcie się, cześć, cześć. I napiszcie w komentarzu, jeżeli taka seria wam się podoba, takie odcineczki. Pa!